Elena spojrzała na ogromną listę potraw, którą sporządziła rano i uświadomiła sobie, że dzień będzie intensywny. Wszystko to przygotowywała dla syna i synowej. Synowa oczywiście też była dobrą gospodynią, ale młodzi wolą sałatki i kanapki, więc kobieta postanowiła zająć się przygotowaniem ciepłych dań. Jeszcze wczoraj martwiła się, że Nowy Rok przyjdzie jej spędzić w samotności, a dziś promieniała ze szczęścia. Wieczorem zadzwonił syn i zaprosił ją do siebie, aby świętowali razem. Cały dzień krzątała się jak pszczoła. Ubrała choinkę, przygotowała mnóstwo potraw, zapakowała wszystko do dwóch dużych toreb i zamówiła taksówkę. Torby okazały się dość ciężkie, więc gdy kierowca zobaczył, jak z trudem je niesie, szybko wysiadł z auta, żeby pomóc. Proszę postawić tę torbę ostrożnie, żeby się nie przewróciła, bo gołąbki mogą się rozlać, poprosiła kierowcę. Ten uśmiechnął się i odpowiedział. Proszę się nie martwić. I pani, i pani gołąbki dotrzecie na miejsce bezpiecznie. Gwarantuję, bo sam je uwielbiam, chociaż tak dawno ich nie jadłem, że już nawet nie pamiętam smaku. Ona zaśmiała się i wsiadła do samochodu. Jestem Marek, przedstawił się kierowca. A pani jak ma na imię? Barbara, odparła lekko zmieszana. Na drogach panowały ogromne korki, nie było widać ich końca. Od pół godziny tkwili w jednej z bocznych uliczek, czekając, aż karawana metalowych koni ruszy chociaż o metr. W samochodzie panowała cisza, którą przerwał dźwięk telefonu. Synku, jestem już w drodze, zaraz będę u was. Mamo, przepraszam, ale wracaj do domu. Niespodziewanie zadzwonił mój szef i zaprosił nas do siebie na świętowanie. Sama rozumiesz, nie wypada odmówić. Przykro mi, ale przecież ja tyle... Nie dokończyła i zapłakała. Patrzyła przez okno i gorzko szlochała, myśląc o swoim życiu, które poświęciła synowi. A on teraz odpłacił jej takim postępkiem. Co się stało? Wyrwał ją z zamyślenia Marek. Proszę mnie zawieźć z powrotem do domu, powiedziała cicho Barbara. Oczywiście, ale jest pani smutna. To nie przystoi w sylwestrową noc. To czas na marzenia, a nie na łzy. Słyszy mnie pani? W tę noc wszystkie życzenia się spełniają. Nie wierzy pani? Taksówkarz nie dawał za wygraną. Wierzę, uśmiechnęła się przez łzy. Pozwoli mi pan spełnić jedno z pańskich życzeń? Kierowca spojrzał na nią zaskoczony, a ona kontynuowała. Proszę zabrać sobie te gołąbki. Mówił pan, że je lubi, a w ogóle niech pan weźmie wszystko. O nie, przecież przygotowała to pani dla kogoś. Będzie mi głupio to przyjąć, speszył się Marek. Widzi pan, przygotowałam to dla tych, którzy nie potrzebują ani tych pakunków, ani mnie samej. A tak przynajmniej pan się naje, a mnie będzie miło, że uczyniłam kogoś choć odrobinę szczęśliwszym. Gdy byli już prawie pod jej domem, nagle powiedział: Barbaro, czy mogę panią o coś poprosić? Może spędzimy ten nowy rok razem? Samemu i tak nie dam rady zjeść wszystkiego, a mieszkam w centrum miasta.
Tam jest jarmark, główna choinka i mnóstwo atrakcji. Głód nam na pewno nie grozi, mówił szybko, bojąc się, że jej nie przekona. Wie pan co? Zgadzam się, uśmiechnęła się. Bo nawet jeśli to lekkomyślny krok z mojej strony, to i tak lepszy niż samotne świętowanie.